Zapraszamy do unboxingu wojskowego helikoptera marki Syma. Model S sto dziewięć G to najnowszy helikopter tego znanego producenta. Zapakowany jest on w prostokątne, duże, ale lekkie pudełko. Model na czas transportu jest dobrze zabezpieczony styropianem. Wewnątrz opakowania poza polską i angielską instrukcją obsługi znajdziemy także zapasowe śmigło ogonowe oraz kabel U S B do ładowania akumulatora. Helikopter sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Matowe malowanie jest przyjemne dla oka, a szczegóły są bardzo dobrze odwzorowane. Helikopter przeznaczony jest do zabawy w zamkniętych pomieszczeniach, dlatego też producent zdecydował się na sterowanie nadajnikiem pracującym na podczerwieni. Dzięki temu sterowanie będzie możliwe nawet z odległości dziesięciu do piętnastu metrów. Akumulator zasilający model to pakiet L I P O trzy i siedem dziesiątych wolta o pojemności sto siedemdziesiąt miliamperogodzin. Pozwala on na około sześciominutowy lot, zaś do pełnego naładowania potrzebuje jedynie około trzydziestu minut.